Dzień dobry. Wczoraj mnie nie było. Nie było mnie, bo nie mogłam się pozbierać. A skończyliśmy na 16 lipca. Ciężar tego życia jest. Na jedną osobę to jest kurwa nie do dźwignięcia. Temat tego życia. Na 16 lipca. Obchodzimy mocno ogrodzony park, by w nim się schronić. Pełno podejrzanych typów, podpitych, Turków, imigrantów i psów. Hyc w krzaki, ale ruchliwe miejsce, czajenie się, rozkładanie namiotu, bardziej z obawy przed ludźmi niż owadami, pochyłość. Dagmara ma cykora, bo widziała Turków. Cała noc bardzo nerwowa, szczególnie ona. Bardzo gorąco i duszno w tym namiocie. By the way, właśnie szukam namiotu, żeby jechać na Rainbow, który jest tu. Dorwałam ogniwo tęczy. Będę się tęczować teraz przez resztę dnia, resztę życia, obawiam. I chodzi mi bardziej o zgromadzenia podnoszące wibracje. Więc w tej chwili jest w kraju Basków. Pogoda jest tak straszna, że sugerują przekierowanie swoich chęci w stronę Słowacji. Będę śledzić wszystkie zgromadzenia Rainbow w Europie. Możesz dołączyć. 17 lipiec. Rano wstawanie, bo ponoć potem na Akropol są straszne kolejki. Idziemy, wszystko pozamykane. W końcu nie mając gdzie schować plecaków, niesiemy je do hotelu, tylko na 3 godziny i za 10 zł od osoby. Po drodze na Akropol scysja. Ja w lewo, ona w prawo i tak doszłyśmy prawie jednocześnie. Ale ja jeszcze do baru po wodę i zapomniałam reszty za bilet i uciekła mi. I wypstrykała 20 klatek i wszystkie beze mnie. To był początek końca nasz. Dagmara. Akropol. Jak Akropol stoi, stare kamienie, wszystko w remoncie, muzeum z figurami. A ze wzgórza roztacza się widok na całe Ateny i przerażającą żółto-czarną chmurę smogu rozciągniętą nad nimi. I od tego momentu nigdy nie lubiłam Aten. Nie wiem, co w nich widzicie. Syf, malaria i burdel na kółkach. Natomiast smog dużo gorszy jest w Chinach. 20 lat temu go widziałam i chyba się wcale nie zmniejszył. Nie sądzę. Schodzimy do miasta. Targ, wszystko kowbojki, prawdziwe ramoneski, obroże, biżuteria. Podnieca mnie najbardziej tam Tam spotykam Dagmarę. Kupujemy owoce. Oczywiście kosztują sporo. Nie kupuję obroży i japonek i potem bardzo żałuję. Spacer zaułkami, straszny rumor, wszędzie auta, motory, śmieci i remonty. Trąbią, kurzą, krzyczą. Teraz spadł trochę tutaj upał, bo takie déjà vu i też przestali remontować. Chyba dlatego, że jest sobota, bo normalnie jest ciągle jakiś huk. Odbieramy plecaki i do centrum i bank. Nie chcą tureckich milionów. Przerażająco wolny i drogi internet. Mały Virgin Megastore. Upał przestrasza też. Dzwonię do Witka, jedziemy autobusem do niego do Glifady. Jedną godzinę. Niby klimatyzowany, ale wszyscy zasypiają z gorąca. Umawiamy się z nim w lodziarni Häagen-Dazs. Kupuje nam wielkie lody, z którymi walczę pół godziny. Rozmowa nie klei się bardzo, on leci zaraz na randkę do siłowni.